Harcerze. Ja już może nie będę nawiązywał do tej całego podłoża historycznego, bo o tym już powiedział pan prezydent. Rzeczywiście ten czas jest zupełnie inny niż obchody Dnia Żołnierzy Wyklętych, Niezłomnych, które przeżywaliśmy do tej pory. My wszyscy chyba jesteśmy w szoku, bo chyba tak to trzeba określić. Ja chciałbym tylko zaapelować do wszystkich mieszkańców Bolesławca, do wszystkich mieszkańców powiatu bolesławieckiego, ale do wszystkich Polaków. Za kilka chwil, za kilka godzin, a na pewno za kilka dni na teren miasta, na teren powiatu, na teren gmin przybędą setki, jeśli nie tysiące uchodźców z Ukrainy. To będą kobiety, kobiety z dziećmi, młodzież. Oni trafią do naszych szkół, do naszych przedszkoli, do naszych zakładów pracy, ale pamiętajmy o tym, że oni są nie po traumie, oni są w trakcie traumy. Ich rodzice, ojcowie, dziadkowie, bracia walczą, giną o swój kraj. Te kobiety i te dzieci, ta młodzież szuka u nas ratunku. Proszę was, żebyście pamiętali o tym, że w każdym momencie, gdzie będziecie się z nimi stykać, w pracy, w szkole, na ulicy, żeby ich wesprzeć. Myślę, że to będzie na pewno bardzo dla nich ważne. Pamiętajmy o tym, że my Polacy w czasie drugiej wojny światowej, wtedy kiedy to my przemieszczaliśmy się po całym świecie szukając wolności, szukając swojego miejsca, znajdywaliśmy w innych krajach wsparcie i pomoc. Odwdzięcznij im się tym samym. To będzie na pewno trudne. My na pewno jako władza i rządowa, i samorządowa, pan prezydent, wójtowie, pan burmistrz, powiat bolesławiecki, zapewnimy im zakwaterowanie i wyżywienie. Zapewnimy im bezpieczeństwo socjalne. Ale myślę, że dla nich równie ważne jest wsparcie wasze duchowe, empatia, troska. Dba- zadbajmy o nich. Chciejmy zrobić taki klimat, żeby się czuli prawie jak u siebie w ojczyźnie. Myślę, że jesteśmy w stanie to, do tego doprowadzić. To jest trudne zadanie i to wszystko będzie się działo w ciągu najbliższych dni. Postarajmy się do tego przygotować. Dziękuję bardzo.